Jacqueline Skowrońska, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym serwisie w poranku w telewizji w Polsce. Na zegarach godzina 9:40, a my będziemy spoglądać w stronę Wysp, w stronę Wielkiej Brytanii, gdzie już od ponad 6 dni trwają zamieszki antyimigranckie po tym, co wydarzyło się w Southport w północno-zachodniej Anglii, to znaczy ataku nożownika na trzy dziewczynki, które niestety poniosły śmierć na miejscu, ale rannych zostało także i kilkoro innych dzieci. W poniedziałek, w siódmym dniu przetaczających się przez Wielką Brytanię protestów, do najpoważniejszych zamieszek doszło w Plymouth w południowo-zachodniej Anglii oraz w Birmingham w środkowej Anglii. Tak właśnie wyglądają w tym momencie brytyjskie ulice w wielu miastach. Obrażenia odniosło kilku policjantów. Protesty mają charakter antyimigrancki, antyislamski, co jest związane z pojawiającymi się tuż po zabójstwie doniesieniami, jakoby sprawca był muzułmańskim azylantem. W razie kolejnych zamieszek, takich jak te, które od kilku dni przetaczają się przez brytyjskie miasta, w gotowości jest armia wyspecjalizowanych funkcjonariuszy policji. Tak oświadczył premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer po posiedzeniu Rządowej Rady do Spraw Sytuacji Kryzysowych. Zobaczmy tę wypowiedź.
Whatever the apparent motivation, this is not
Jakakolwiek nie byłaby motywacja, to nie jest protest, ale czysta przemoc.
pure violence, and we will not tolerate attacks on mosques or our Muslim So the full force of the law visited on all those who are identified as having taken part in these activities.
Nie będziemy tolerować ataków na meczety ani społeczności muzułmańskie. Sprawiedliwość spotka wszystkich, którzy biorą udział w tych demonstracjach.
No i ta wypowiedź wywołała spore emocje na Wyspach. O tych komentarzach mówiła w rozmowie z Aleksandrą Jakubowską Elżbieta Królikowska-Avis, ekspertka do spraw brytyjskich.
Bardzo zaskoczyła wszystkich reakcja Keira Starmera, ponieważ on w swojej niedawnej przecież kampanii wyborczej obiecywał wszystkim koncyliacyjność po Jeremy Corbynie, który był po prostu neomarksistą, prawda, i no rzeczywiście takim twardogłowym lewicowcem. On mówił wiele o centryzmie. No ile warte są deklaracje lewicy, można się zorientować właśnie już teraz, kiedy po prostu zadeklarował, że policja używająca przemocy ma pełne poparcie rządu i wobec tego niech ci biali prawicowcy mają się na baczności.
Ten temat już teraz będziemy komentować z Państwa i naszym gościem. Iwona Golińska, to jest Polish Sue Association i to jest też Polka, która od 35 lat mieszka na Wyspach. Witam Panią bardzo serdecznie, Pani Iwono.
Witam, dzień dobry.
Czy śledzi Pani na bieżąco te informacje dotyczące sytuacji na Wyspach? Jak w tym momencie wygląda ta sytuacja na brytyjskich ulicach, na londyńskich ulicach, ale także, jak słyszymy, w wielu innych miastach, także w południowo-zachodniej Anglii?
Tak, śledzę na bieżąco oczywiście tą sytuację, bo jest to sytuacja rzeczywiście bez precedensu. Już dawno nie widzieliśmy tak wielkich zamieszek na tle tak naprawdę etnicznym, imigranckim w Wielkiej Brytanii. Wydawałoby się prawie, że no, gotowało się to gdzieś pod pokrywą, bo to nie pierwszy raz, kiedy mamy do czynienia z przestępstwami różnego rodzaju, które były popełniane poprzez samych imigrantów albo no, tych już urodzonych w Wielkiej Brytanii, ale jednak z środowisk imigranckich, które przybyły z innych, często bardzo odległych kultur, a są też muzułmanami. Natomiast no, tym razem widać, że jakby czara już się tutaj wypełniła i zaczyna się coś, czego chyba do tej pory jeszcze nie widzieliśmy na taką skalę Wielkiej Brytanii.
No właśnie, bo Pani Iwono, nie widzieliśmy też takich obrazków na ulicach akurat Wielkiej Brytanii.
Przypomnę.
To obrazki charakterystyczne jednak po części dla Europy Zachodniej. Widzieliśmy takie zdjęcia bądź podobne chociażby we Francji, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o wyspy, to jednak no, było to takie miejsce, gdzie do tej pory takie sytuacje, aż takie jak te zdjęcia, które widzimy, nie były obserwowane.
Tak, do tej pory policja bardzo dbała o to, żeby no, nie eksponować tego, co tak naprawdę pewnych właśnie aktów, czy to gwałtu, czy też no, morderstw popełnianych właśnie przez imigrantów, a powiedziałabym nawet zawsze komentowano to w taki sposób, że jakby tak naprawdę no, nie można było powiedzieć oficjalnie jaki background, czyli z jakiej religii czy narodowości jest sprawca, bo jest to w Anglii no, politycznie niewskazane w ogóle, żeby mówić o takich rzeczach. I trzymano to jakby troszeczkę zawsze, no starano się jakby nie eksponować tego. Natomiast to, co się stało, ja może powiem kilka słów na temat jakby tego, co już się działo przedtem w Wielkiej Brytanii, może co wstrząsnęło nami również.
I co jakby stanowi tło do teraz, do tego, co się dzieje, ponieważ musimy sobie zdać sprawę z tego, że w Wielkiej Brytanii już od jakiegoś czasu popełniane były przez środowiska muzułmańskie takich aktywnych muzułmanów, chociaż nie jest ich tak wcale dużo w Wielkiej Brytanii relatywnie, bo na 68 bodajże milionów ludzi to chyba przypada około 8,9 miliona, przepraszam, około 7 milionów.
Około 8% społeczeństwa. Takie dane podawała między innymi Elżbieta Królikowska-Avis na naszej antenie.
Tak. Dokładnie, dokładnie, więc to jest mniej więcej taki procent. Natomiast no, trzeba przyznać, że już wsławili się, i to mówię niechlubnie się wsławili, takimi różnymi przestępstwami na dosyć, dosyć potworną skalę tak naprawdę. Jednym z nich to był jakiś czas temu właśnie w Rotherham, tam gdzie teraz też były bardzo duże zamieszki, które się tak rozlały na cały kraj. Tam było ponad 22 sprawców skazanych jakiś czas temu za gwałty na kilkunastoletnich dziewczynkach. I to były również środowiska właśnie muzułmańskie. To przez jakiś czas było również jakby zamiatane pod dywan. Policja tego jakby nie chciała w ogóle określić, na jaką skalę to się działo. To wtedy zgwałcono bardzo dużo dziewczynek, młodych dziewczynek, 12-13-letnich. Były one często gwałcone wielokrotnie przez muzułmanów. I no, dopiero po wielkich naciskach społecznych ta policja zaczęła działać, szukać tych sprawców, a oni sobie bezkarnie to robili przez bardzo, bardzo długo, przez wiele lat. I w końcu, jak doszło do tego, że ich skazano, to te kary były bardzo małe, bo te kary tam były po kilka lat dosłownie, bo oni później powychodzili bardzo szybko. Więc no, można powiedzieć, że są dwa standardy traktowania przestępców. Jedne standardy to są właśnie dla przestępców takich właśnie muzułmańskich, a drugie standardy to są dla no, przestępców no, niemuzułmańskich, bo oni wtedy są karani no, z pełną tutaj w innych wymiarach, powiedzmy, tak, w większych wymiarach.
Pani Iwono, chciałabym panią jeszcze zapytać o tę perspektywę spojrzenia w ogóle na problem tych osób, które trafiają do danego kraju z dalekich rejonów świata, na problem migracji. Jakie pani, patrząc na brytyjskie ulice, widzi zagrożenie? Bo w Polsce ta dyskusja się przetacza, bardzo mocno toczyła się, kiedy próbowane nam były narzucać te ustalenia związane z paktem migracyjnym dotyczące przyjmowania migrantów do Polski. Jakie pani widzi zagrożenia, patrząc na to, co się dzieje na wyspach?
No, zagrożenia dla Polski są dokładnie takie same, jakie już widzimy rezultaty w Wielkiej Brytanii. Po prostu tylko, że jest to kwestia czasu, prawda, i ilości tych emigrantów, których zaczynamy wpuszczać.
Jest to też kwestia tego, jak oni będą traktowani przez rząd. A są też, no, jakby można powiedzieć, dwa rodzaje, tak, emigrantów, tych ekonomicznych i tych takich, no, którzy są z innych względów, prawda, przyjeżdżają, ale problem w tym polega, że ten multikulturalizm, który został wprowadzony w Wielkiej Brytanii, no niestety, jak widać, zakończył się tak, jak się zakończył. Jest w tej chwili olbrzymi podział społeczny. Tak naprawdę żaden rząd Wielkiej Brytanii, właściwie każdy rząd poległ, jeśli chodzi o te sprawy właśnie rozwiązywania spraw etnicznych i imigranckich. Każdy z rządów Wielkiej Brytanii, i to mówię o nie tylko rządów lejberzystów, Partii Pracy, ale również i poprzednich konserwatywnych rządów, każdy z nich obiecywał, że rozwiąże ten problem, że nie będzie już puszczał migrantów, że będzie zupełnie inaczej traktował politykę imigrancką, wpuszczał tylko tych, którzy są dobrze wykształceni, którzy chcą pracować. Okazuje się, że zupełnie inaczej to wychodzi. Znaczy wychodzi to na to, że tak nie ma nadal polityki, która by była tak zwaną dobrą polityką, ponieważ imigranci do Wielkiej Brytanii jak zaczynają przyjeżdżać, to przyjeżdżają, łączą się rodziny, przyjeżdżają w każdy możliwy sposób. Codziennie na plażach Wielkiej Brytanii słyszymy, że ktoś właśnie znowu wylądował przez kanał. Więc to są zupełnie, zupełnie inne sytuacje. Nie ma naprawdę.
Pani Iwono, czas nam powoli się kończy, więc będziemy musiały postawić przecinek, na pewno nie kropka w tej rozmowie, bo myślę, że jeszcze w tej sprawie wielokrotnie będziemy sięgać po pani wiedzę i po to, co widać tam na miejscu.
Chciałam tylko właśnie dwie rzeczy dla Polski, dla naszych rządzących. To jest tak, nie bądźcie krótkowzroczni, nie wolno tylko myśleć, że dzisiaj wrzucimy migrantów i będzie wszystko, ale to będzie zupełnie inny problem za 20, za 30 lat w Polsce. To będzie taki sam problem, jeżeli nie gorszy, jak w tej chwili mamy, więc nie warto zbijać politycznego kapitału w tej chwili i otwierać się na olbrzymie rzesze imigrantów, którzy no, będą niestety problemem dla Polski.
I o tym wszystkim mówiła Iwona Golińska, Polish Sue Association, Polka mieszkająca od 35 lat na Wyspach. Bardzo dziękuję pani za ten komentarz i za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Będziemy oczywiście na Wyspy jeszcze wielokrotnie wracać, a teraz temat związany z czystkami w wojsku.